Może i pomogliście staruszce, ale teraz rzuciliście na siebie całe nieszczęście. Mam wrażenie, jak tylko jestem przez chwilę sam, że po prostu zaraz coś dziwnego się wydarzy, że zaraz coś walnie. Tam coś było! Chłopaki, tam coś było!
O! Co? Co się dzieje?
Nie wiem.
Ej, co? 5 godzin?
Ej!
Ej, o! Co? Ty, o!
O!
O! To jest duch!
Krzesło!
To jest prawdziwy duch!
Ej, jak walnęło, słyszałeś?
No?
Jest wszystko, krzesło.
Patrzcie, wywalone.
Ej, Miłosz, masz wgniecenie na laptopie.
No
Co?
Patrz.
nie.
Gniótł laptopa!
Tak.
Ale
Halo, jesteś tu dalej? Nie ma.
Chłopaki, czyli jeżeli to jest duch, co to coś może od nas chcieć? Przysłał nam list, ktoś nas cały czas obserwuje, teraz dzieją się mega niewyjaśnione rzeczy, jeszcze za na to nie płacą.
No nie wiem. O! Co jest, chłopaki?
Ej, Zipek! Zipek!
Co się dzieje?
Zipka podnosi!
Coś mnie trzyma!
Stary!
Co jest? Co to było?
Ej, gdzie on jest?
Ten pokój jest, stary, straszny! Spadamy stąd, spadamy stąd!
Ej, tu jest nawiedzony pokój!
Dobra.
Idziemy, idziemy, idziemy!
Idziemy do pokoju gamingowego.
A! Ej, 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 szybko, szybko, szybko!
Szybko, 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 szybko!
Zamykajcie te drzwi!
Zamykaj drzwi! Co tu się dzieje, chłopaki? Te jeszcze
Te drzwi zamykajcie teraz!
Widzowie, witamy w nowym odcinku. Nie wiem, co się odwala. Od razu na samym wstępie.
Stary, chodź tu.
Ej, czekajcie, bo da się przejść naokoło przecież, patrzcie.
Ale poczekaj!
Gdzie ty chcesz iść?
Po co tam iść?
Stary, mamy ducha i klauna na chacie naraz!
Co się dzieje? Nigdy nie było takiej akcji.
Dwa potwory naraz, stary.
Jednocześnie? Gdzie ty chcesz iść?
Nie no, nie chcę iść, tylko tam można wejść drugą stroną.
Drzwi Ale on dobrze gada, stary.
Ej, może wyjdźmy drugą stroną.
On dobrze gada.
Po cichu możemy wyjść. I co dalej?
Chodźmy na strych i będziemy go widzieli z góry.
A, okej.
O, no.
Tak, tak.
Ej, ale tam jest tylko jedno wejście i zejście.
Ej,
Ale on nas stary,
No właśnie, chodź do domu.
nieważne, chodźmy stąd, zaraz gdzieś wejdziemy.
Dobra, chodźcie szybko, szybko.
Są katakumby.
Ej, czy to jest klaun duch jednocześnie?
No mówię, stary, jest niewyjaśnione.
Co jest? On tu był?
On tu jest, stary!
Stary, patrz! Ja pierdzie, co robimy? Musimy mieć nowy plan.
Możemy stawić tutaj lampę, postawić w pralni i pomyśleć, że tu cały czas jesteśmy, ale zgaszę lampę i wyjdziemy naokoło. Będzie nas pilnował tych drzwi po prostu.
No.
Okej.
Dobra, to ja postawię po prostu... Tutaj postawię lampę, nie?
No normalnie,
W tym miejscu.
Co jest?
Zbiegnie, ale klucz!
Dobra.
Wolno, czemu? Czemu?
Chłopaki, to jest jakiś haunted house.
Panowie, na razie czysto.
Ale chłopaki, najgorsze jest to, mamy ducha, mamy klauna, nie wiem, czy ich nie ma więcej, stary, jeszcze jeden klaun na przykład.
Co, że...
Ich może było dwóch, stary.
Są dwie osoby?
Różne, nie, po prostu nie wiemy, czego się jeszcze możemy dzisiaj spodziewać, stary.
Czekaj, z łazienki coś wychodzi.
No.
Ale nie, to pewnie...
Co jest?
Nie no, nikogo nie ma.
To duch prawdziwy. Patrzcie, jak on wygląda.
A kto to jest?
Jakiś dom
Nie mam pojęcia, kto to.
Jakiś starszy pan.
starszego pana.
No.
O
On poszedł tutaj, idzie w naszą stronę.
Tutaj są już trzy osoby. Schodzimy teraz szybko na dół i się chowamy w innym miejscu. On wejdzie na górę, my będziemy już wtedy w garderobie albo gdzieś.
Ale się posrało. Nie wiem, stary.
Schowałbyś się? No ale gdzie tu się ukryjesz?
Idzie do nas. Jest tutaj, ale stary, duchy mogą przez ściany przenikać. On jakby chciał, to by tu był od razu.
Ej, ale to co to? Czekaj, tu już mamy niewidzialnego ducha, mamy ducha niebieskiego, mamy klauna.
No mówię.
Co tu się dzieje?
Jakiś zjazd potworów jest normalnie.
On tu wszedł?
Nie wiem.
Ty, nigdzie go nie widzę.
Klaun cały czas nie wyszedł z pokoju. Cały czas są zamknięte drzwi.
Ty, a może my zjedliśmy coś dziwnego? I teraz mamy zwidy.
Nieświeże.
Nie, wszystko razem.
Ej, patrzcie, komar w grudniu.
Nie, nieświeże grzyby.
To jest dopiero duch.
Dobra, co teraz?
No schodzimy.
No.
Chłopaki, macie jakiś plan, jak schodzimy?
No właśnie, no bo schodzimy. Przed chwilą tu wbiegliśmy, bo uciekaliśmy.
Cokolwiek.
Teraz chcemy zejść i co zrobimy?
Nie wiem, uciekamy z domu.
Ja pierdolę.
No dobra, akcja, ucieczka z domu, let's go.
To co, chłopaki, uciekamy z domu. Gdzie pieprz rośnie?
Halo, jest tu kto?
Stary, nie w łajduku, co?
Halo? Gdzie wy jesteście?
Tutaj. Co robimy? Rap?
3, 4.
Może trap?
Dobry bicik, stary.
Nie no dobra, no po prostu, ale którędy idziemy? Bo tak, jak mamy górne piętro, wychodzimy z tego pokoju tutaj, biegniemy tą stroną czy tą stroną? Bo to jest bardzo ważne, żebyśmy nie pobiegli dwoma różnymi, bo wtedy...
Tą, którą są bliżej schody.
Czyli tędy, od razu dookoła.
Mhm. No.
Schodzimy schodami, idziemy od razu... Tylko czekajcie, kurtki, klucze, to wszystko musimy zgarnąć po drodze. Kto się czym zajmuje?
A masz furę, masz... O kurna, stary.
Ja mam klucze w pokoju u siebie.
Stary, wiesz, jaki jest problem, jak zamykałem dom, to na taki mały klucz, stary.
No.
No i nie wiem, gdzie go zostawiłem.
O nie.
Nie mam pojęcia, stary, jak...
No to balkonem uciekamy.
No to balkonem trzeba uciec. Na razie wszystko wygląda ok.
Ej, cicho, nisko, nisko, nisko.
Spalony ser.
Też czuję ten zapach i ktoś w ogóle zapalił światła w całym domu.
Powoli do schodów idziemy, schodów.
To telefon?
Co? Stary, telefon! Telefon! Ja nie odbieram.
Zwracamy na siebie uwagę!
Ja nie odbieram. Odbierz, stary!
Panowie, zamykaj to szybko! Co robimy?
Odbieraj, Zipek, odbieraj!
Nie, ty Ernest!
Halo?
Halo?
Kto to, stary?
Ja dzwonię w sprawie ochrony.
Nie, jaką ochronę? Zamawia ktoś ochronę z was?
Zamawiałeś o? Miłosz, zamawiałeś ochronę.
Nie, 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 stary, żeby się przydała.
Myślę, że przydałaby się wam jakaś ochrona.
O kurna.
Co? Ej, to jest mega dziwne.
Rozłącz się, stary.
No,
Dobra.
Rozłącz!
to jest takie typowe duchowe, nie?
Aha.
Stary, jest taki slow-mo, nie?
Ej, no, stary! O, co to jest? Co to jest? Co to jest za osoba? To jest
Nie wiem.
Nie wiem, nie wiem.
duch, czy co?
Nie mam pojęcia, co pan tu robi.
On jakoś dziwnie się porusza, w ogóle nie gada z nami.
Wiktor, weź...
Myślisz, że on nas widzi w ogóle?
Nie, on zachowuje się, jakby nas nie widział.
Ej, czemu on idzie na balkon? Ej, duchy nie mogą umrzeć drugi raz, nie?
Stary.
Co on robi?
On
On skacze!
skacze!
Co?
Chłopaki!
Co tutaj się dzieje?
Skoczył!
Nie wiem, dokończcie tą sprawę beze mnie, wiecie?
Dobra, bo ja bez ciebie, stary!
Ej, czekajcie!
Szybko, chłopaki, szybko, szybko, szybko.
Ale to gdzie biegniemy, chłopaki?
Dobra,
Nie wiem.
Do basenu, na basen.
Czemu na basen?
No, to idzie. Ej, ty ziomal, czy mi się wydaje, czy on zeskoczył z balkonu? To było, on pokazywał jakby, co się mu stało? Czy, że kiedy jak zginął?
Może to jest...
Może on kiedyś tu mieszkał?
Co? Zipek.
Co?
Mógł tu mieszkać.
Nie wiem.
No, a o co chodziło z tym? Czemu skoczył przez balkon?
Nie wiem, mega to jest niepokojące wszystko, stary. Co się stało? To był w ogóle...
Ej, przepraszam, ale skoro on skoczył z balkonu, to on nie powinien być zaraz, to powinien być stary dokładnie za tym oknem przecież.
Co? No?
Nie, tam.
Ale to zaraz powinien tutaj się pojawić. Ej, ja się tutaj boję, nie?
Ej, w ogóle jedna rzecz, której nie zauważyliście, jak zbiegaliście ze schodów. Te gry, które położyłem, całe są rozwalone na dole.
Co?
Ktoś autentycznie gra w te gry stare, które wniosłem.
Nie ktoś, tylko klaun je rozwalił.
Nie klaun, albo ten duch stary.
Albo stary dziad.
Albo stary dziad duch.
Ej, szybko, on tam jest, chłopaki, no kurde! Dawaj.
Do idziemy?
Dawaj, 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 dawaj.
Jak my się tu zmieścimy?
Ej, to jest najgłupsza kryjówka, chłopaki.
Tak, to jest mega gorąco.
Tutaj jest jedyne wyjście, patrzcie.
Bądźmy cicho.
Musimy ciszej. Ale to cicho, ktoś wszedł do basenu.
Ej, słyszycie? Ktoś jest pod drzwiami. Cicho. Ktoś jest na basenie. To który duch? Cicho. Albo klaun. Albo klaun.
Ej, ten klaun był najgorszy chyba z tego wszystkiego dzisiaj.
Co jest? Ja się boję stać tutaj. Powoli.
Kur...
Cicho, cicho, zgasił światło, zgasił światło. Ciemno, ja pierdzielę.
Cicho, cicho, cicho. Ej, ślady, zobacz.
Co? Mokre ślady, dobra.
Tędy idzie. Szedł tędy. Teraz tu jest.
Zobacz, jaki widać.
Faktycznie, no. To jest pomysł. Co? No skoro mamy do czynienia z dwoma duchami i z klaunem, który pojawia się w jednym pokoju raz z drugim, to możemy rozłożyć jak coś na podłodze, żeby odciskał ślady po całym domu. Będziemy wiedzieć, którędy chodzi i co robi.
Sól wysypać, stary, albo mąkę.
Dobra, no. Mąkę, tak, dawajcie mąkę. I klejem go oblejmy jakimś.
Ale to na razie, stary, musimy wiedzieć, gdzie on chodzi.
Żeby się... Okej, dobra.
Jakoś go namierzyć.
Dobra, mamy już mąkę, teraz trzeba ją rozmieścić w strategicznych miejscach. Myślicie, że tego nie jest za dużo?
Takie paski zrób, stary.
Jeszcze więcej. Więcej, stary.
Więcej?
Serio. Bo będziemy wiedzieć dokładnie, gdzie jest.
Będziemy dokładnie widzieć wszystkie jego ślady, no.
O!
Dobra, nie mogłem się powstrzymać, sorry.
Ocipiałeś?
Ale przyznajcie, że robota udana.
No tak czy siak musimy poczekać. Teraz na rozwój sytuacji.
To nie wiem, musimy znaleźć miejsce, gdzie się możemy schować, nie wiem, pod stołem, albo w ogóle na dworze i go obserwować.
Stary, mamy chorą akcję na chacie, a Ernest się będzie chował pod stołem.
To był najlepszy. To jest najlepszy pomysł, jaki może.
Serio?
No stary.
Ej, to zróbmy taką bazę, jak kiedyś robię jeszcze krzesłami takimi.
Ono albo z kocy, stary. Dobra, Wiktor, ty lecisz po koce, ja po przekąski.
Dobra, a Zipek ogarnie tutaj miejscówkę. Wkłady. Bardzo miałem. O! Nikt się nie orknie, stary.
Jak długo tu mamy siedzieć?
Nie mam pojęcia.
Chłopaki, bo ja bardzo muszę do kibla iść, nie?
No to idź.
Ale stary, nie mogę, bo rozsypaliście mąkę, a ja na górę nie wchodzę.
Wychodzimy?
No nie wiem, póki co nie było żadnego ducha. Ale przynajmniej się najedliśmy naczosami.
Jak chłopaki?
Co to kurde jest?
Ej, ale nic nie było słychać.
Gdzie prowadzą te ślady?
Jak bezczelnie jeszcze, nie?
No.
Tu idzie do gier. Rzeczywiście ktoś grał, ale...
A nie, to my chyba graliśmy, stary.
Ale nie, tu zawrócił.
Tak, zawrócił, no, tędy.
Zobacz, tu zawrócił.
Z powrotem tutaj. Teraz szedł tędy, tędy, tędy.
Ej, panowie, widzicie to? On był cały czas bardzo blisko nas.
No, ale nie zdecydował się wejść. Ej, chłopaki, patrzcie, tutaj się ciągną te ślady.
No tu się urywają. Jakby przeszedł przez ścianę, czy co?
No, jakby patrzył przez okno. Coś tam musi być ważnego dla tego ducha. Dobra, zobaczmy, czego szukał.
Nic nie ma, stary.
Ty, ale tutaj nie masz śladów.
Dawajcie.
Tu nie, on nie wychodził tędy.
Deski zostawialiśmy.
Co najwyżej mógł przejść przez ścianę, no jak to
Halo?
Przelecieć jakoś.
duch, ale...
Może on tu stanął i stary po prostu zniknął. To nie jest związane z tym oknem.
Tak. Fałszywy trop. No i co robimy w takim razie?
Nie wiem, cokolwiek to jest, musimy to wywalić z
Nie wypaliło.
Jest tyle śladów, stary.
tego domu i tyle, chłopaki. To jest jedyne, co musimy robić.